Beta. Dom kupiecki. Pan Berbelek nie wyspał się tego dnia. Pan Berbelek źle sypiał w wodenburskie noce, ale teraz na dodatek spał krótko. Ledwo wybiła godzina 9, a do sypialni, odpychając z progu Portę i Terezę, wkroczył Estchlos Christoph Niute. I od razu wszelka senność poczęła parować z berbelekowego ciała, koszmary z umysłu. Aj, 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 Hieronimie cudotwórco, Kratistosie mój salonowy, do stóp padam, do stóp! A oby cię trąd, nie odsłaniaj okien. Jakżeś tego dokonał, wnikać nie będę, ale tyle ci powiem, żeś godzien ostatniego grosza. Następny okręt u Sytyna nazwiemy twoim imieniem. No pokaż, że mordę, niech cię uściskam. A poszedł, sam byś też załatwił. Brugge zgodziłby się na wszystko, podobno to z miłości tak zgłupiał. W każdym razie głowa w chmurach. Teresa! Kawy! Szlachetny Krzysztof Niute, ryter jeruzalemski i potentat futrzarski, też nie pochodził z Wodenburga. Był Herdończykiem w drugim pokoleniu, urodzonym w Neue Riese Hermana, syna Gustawa, co poniekąd tłumaczyło jego wylewność. Niemniej mieszkał tu już dłużej niż Berbelek i stanowiło dla tego ostatniego jedną z większych zagadek, jak też Krzysztof zdołał pozostać takim samym rubasznym cholerykiem, podczas gdy nawet prawdziwi demiurgosi optymizmu i dezynwoltury po kilku miesiącach życia pod Grzegorzową morfą popadali w wodenburską depresję. Ale Niute w ogóle był zaprzeczeniem przeciętności. 6,5 pusa wzrostu, 2 lithosy żywej wagi, bary architektoniczne, włosy jak krzyk płomienia, ruda broda, ruda grzywa i ten głos, jaskiniowy ryk przepitego niedźwiedzia. Kieliszki dźwięczały, gdy szeptał.